Witam wszystkich miłośników Beskidów. Jest piękny czerwcowy dzień, weekend i, i jest Dzień Dziecka, nie?
Tak jest.
Dzień, dzień
Dokła- dokładnie. Jest, jest Dzień Dziecka i z tego tytułu zorganizowaliśmy Dzień Dzikiego Dziecka i za nami jest taka ekipa maluchów i będziemy... Gdzie, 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 gdzie śmigamy?
na Romankę.
Na Romankę!
Na Romankę dzieciaki postanowiły zorganizować wyprawę i poszukać skarbów Jano, Janosika.
Tak jest. Janosika. Tak jest. I wczoraj wieczorem przy ognisku dzieciaki nie wiedziały w ogóle, co to jest Janosik. I jeden z maluchów powiedział, ja wiem, kto to jest Janosik. To jest połączenie Janusza, który sika. Janosik.
Ha, ha, ha.
<laughs> Serio tak było, nie?
No.
Ale także bez czachy. I oprócz dzieci też są dzieci, bo rodzice są z nami. Patrzcie. Tududun, tun, tun, tudun, tun, tududun. <laughs> Będzie wywiad, panie Arkadiuszu.
Panie Arkadiuszu, co pan myśli o dzisiejszej wycieczce?
A zobaczymy, jak wieczorem będziemy wyglądać.
Aha.
I to jest gość w słońcu. Uwaga, mamy przerwę. Wszystkie dzieci jeszcze nie są zmęczone. Wojtek, co ci się... To jest Wojtuś. Cześć, Wojtek.
Właśnie, czemu ty nie zjadłeś śniadania?
Wojtek, rzucimy kamieniem?
Ale to się taty zapytaj, taty się zapytaj.
Wojtek, rzucimy kamieniem?
Albo banana.
Nie? Wojtek nie chce rzucać kamieniem. No i tyle. Pomachasz?
Za ile? Wyżej jest. No dobra, jest tutaj.
Elo.
Adam mówi, że tu jest teraz.
Elo, daj mi, ja ci zrobię wywiad. Elo.
Jak masz na imię?
Zuzia.
Skąd jesteś?
Skądś.
Świetnie. Jak się tutaj bawisz?
Może. Fajnie.
Co ci się tutaj, co cię tutaj zaskoczyło pozytywnie?
Nic.
A wiecie, gdzie idziemy?
Nie.
A jak masz na imię?
Amelka.
Super. Skąd jesteś?
Gliwic.
Świetnie. Ja też. <laughs> A wie, wiecie, gdzie idziemy?
Nie, ty nie. Ty nie, ty jesteś, ty jesteś z Warszawy.
I, idziemy znaleźć skarb Janosika. No właśnie. Tak.
Będzie skarb, tam będzie kasa i inne, inne. Bo skarb to kasa. Czyli tam jest kasa.
Chłopaki, chodźcie na chwilę. Coś wam pokażę. Wie, wiecie, wiecie w ogóle, gdzie idziemy?
Yy, daleko.
Idziemy, idziemy na Romankę.
Czyli tam.
Pod, a wiecie, gdzie jest Romanka?
Tam, tam, tam.
Widzicie tą górę, ta, widzicie tą górę tam?
Tak.
To my tam dzisiaj idziemy.
Fajnie.
Dacie radę?
Nie. Tak.
Dacie radę. <laughs> Wracamy? No to czekajcie, to chodźcie, to chodźcie przez krzaki. Chłopaki, wracajcie! <laughs> Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jak masz na imię?
Kajetan.
Jak ci się podoba wycieczka?
Dobrze.
Idziemy na Słowiankę?
Chyba tak.
Wejdziemy na Romankę?
Tak.
A wiesz, gdzie jest Romanka?
Nie.
Za tymi drzewami jest wielka góra, która nazywa się Romanka. I tam idziemy.
Dobra.
Damy radę?
Damy radę.
Świetnie. Kuba?
Co ja?
Jak ci się podoba?
Pamiętajcie o zdrowej żywności. No fajnie. No.
Fajnie, że nam pogoda wyszła, nie?
Ale wczoraj nie.
Wczoraj padało. Podobało ci się, podobało ci się na ognisku?
No.
Dzisiaj będzie jeszcze większe ognicho. Jak ci się w ogóle podoba w górach?
No fajnie.
Jest chill out? I gitara. Piona.
Nagrywasz już pięćdziesiąt sekund. Co chcesz pooglądać przez...
Siema bracie, jak masz na imię?
Filip.
Razem, dawaj. Cześć. Cześć. Jak masz na imię? Filip. Co tu robisz? Fajnie. A ogólnie? Też spoko. Spoko? Fajnie. Dzięki, Filip, za wywiad. Piona. <laughs> Czy tam będzie piona? Musi być piona. Już. Siema bracie. Jak masz na imię?
My są w nocy. Hej!
<gasps> Dziecko by się zabiło. <laughs>
My nie, my nie, nie myślimy, że to jest ocean, bo dla mrówek to jest ocean.
To co, przerwa?
Przerwa.
Przerwa wymuszona.
Na zdrowie.
Na zdrowie. To przez dorosłych oczywiście przerwa wymuszona. No.
No dzieci muszą nam jakiś prezent zrobić, nie? Na dzień dziecka.
No. Postawić piwko, ale oczywiście bezalkoholowe, no. No, no. No.
Ja mam totalny kakao. Chodź mała. Halo, gdzie jesteś? Kijanki. Czekajcie, kijanki! Chcę złożyć jedno.
Jak tu jest pięknie, nie? Boże, jak tu jest pięknie i jak to pachnie wszystkim. <laughs> Ale to jest naprawdę pięknie. Adam, pokaż, co tam się dzieje w ogóle. To jest po prostu awaria systemu, nie? Au. <laughs> Ej. A ja będę teraz tą taką sarenką. <laughs> Czy coś takiego.
Możemy iść.
Kopcie. No, kopcie. Gdzie ten skarb? Tu gdzieś jest.
Będę wam dopingował.
No.
No to przynajmniej
Jesteśmy szefowani, prawda?
Super. Super.
Zdobywcy Romanki, hip hip! Że co? Hip hip!
Hurra!
Hip hip! Że co?
Super, ale się twoja fajnie, fajnie.
Teraz chyba wiecie co? Ale jak będziecie szli, dajcie sobie to przed siebie, Filip.
Ej, ale to jest
Nie, bo on kapie strasznie.
Ale mamo.